Witam serdecznie i zapraszam na wirtualny spacer po Imperium Inków. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o kulturze i historii Inków lub o podboju ich imperium przez hiszpańskich konkwistadorów, to jesteście w dobrym miejscu. Ja nazywam się Tomek Szczerba. Dziś spotykamy się po raz 34, a tematem audycji nawiążemy do przypadającej w tym roku 114. rocznicy odkrycia Machu Picchu. Machu Picchu w języku Quechua, czyli głównym języku Inków, oznacza stary szczyt. Turystyczny i geograficzny symbol Peru, określany jako miastem w chmurach. Jedne z nowych 7 cudów świata. Jest najlepiej zachowanym miastem Inków. Leży w odległości 112 km od Cuzco. Sam kompleks położony jest na przełęczy między wzniesieniami Huayna Picchu i Machu Picchu na wysokości między 1199 a 2400 metrów nad poziomem morza w peruwiańskich Andach w paśmie górskim Cordillera de Vilcabamba. U podnóża gór wije się majestatycznie rzeka Urubamba. 24 lipca 1911 roku Hiram Bingham, Amerykanin, pracownik naukowy Uniwersytetu w Yale, odkrył ruiny Machu Picchu. Ale czy był pierwszy? Na pewno pierwszym nieperuwiańczykiem. Pierwszym był bowiem Augustin Lizarraga Ruiz, który dotarł tu w roku 1902. Sam Bingham w swoim dzienniku pod datą 25 lipiec 1911 roku zanotował: Augustin Lizarraga jest odkrywcą Machu Picchu i mieszka na moście San Miguel, tuż przed przejazdem. Ale wróćmy do Hirama Binghama. Amerykański naukowiec, odkrywca i polityk, profesor kontaktowy historii i geografii Ameryki Łacińskiej na Uniwersytecie Yale, także pilot wojskowy, gubernator stanu Connecticut i senator USA. Dzieciństwo spędził na Hawajach, wychowany surowo przez ojca, który był protestanckim duchownym. Bił swojego jedynego syna za najdrobniejsze przewinienia. Mały Hiram spędzał czas na czytaniu powieści przygodowych. Mając 12 lat, chciał uciec z domu i popłynąć do Nowego Jorku, jako gazeciarz zarobić na wyjazd do Afryki. Ożenił się ze spadkobierczynią fortuny Tiffany'ego, ale środki finansowe potrzebne na zorganizowanie wyprawy zdobył, sprzedając ostatni kawałek odziedziczonej rodzinnej ziemi na Hawajach i obietnicy napisania serii artykułów do czasopisma oraz zdatków od 3 korporacji. Gdy odkrywał ruiny Machu Picchu, opisywano go jako ważący niespełna 78 kg mężczyzna o wzroście 192 cm.
Jego pierwotnym zamiarem było poszukanie dwóch zaginionych miast inkaskich, Vitcos i Vilcabamba de Vieja. Wyprawę swą rozpoczął w Cuzco, dawnej stolicy Imperium Inków, wraz z Albertem Bommerstadtem oraz botanikiem i lekarzem. Prefekt Cuzco, Núñez, przydzielił im jako eskortę sierżanta Fabiana Carrasco, mówiącego w języku quechua. Po 6 dniach wędrówki 23 lipca dotarli do Mandoro Pampa, obszaru, który dzierżawił rolnik Melchior Artega. Artega wspomniał, że ruiny znajdują się na sąsiednim wzniesieniu Huayna Picchu i Machu Picchu. Początkowo nie chciał wskazać drogi, ale gdy Bingham zaproponował mu zapłatę w wysokości jednego sola, to jeden peruwiański dolar w srebrze lub 50 centów w złocie, czyli niemal trzykrotną wartość dniówki, ostatecznie się zgodził. Ponieważ pogoda była deszczowa, zarówno botanik, jak i lekarz pozostali w chacie Artegi. Po niecałej godzinie Bingham, Carrasco i Artega doszli do brzegu rzeki Vilcanota, gdzie znajdował się prowizoryczny most z powiązanych ze sobą pni drzew, zbudowany wcześniej przez Artegę. Po przejściu rzeki wspinali się gęstą dżunglą, a po kolejnej godzinie i 20 minutach wspinaczki, 610 metrów powyżej rzeki, dotarli do szałasu i pól dwóch peruwiańskich rolników, Ancelto Alvareza i Torbillo Ricarte, którzy wykorzystali inkaskie tarasy, by uprawiać kukurydzę i ziemniaki. Artega pozostał z rolnikami w ich domostwie, a w dalszą wędrówkę udał się Bingham, Carrasco i oddelegowany im do pomocy 11-letni chłopiec Pablito Alvarez, w niektórych publikacjach zwany także Ciulcze. Krętą ścieżką wspięli się do Lakta, miejsca, gdzie znajdowały się ruiny miasta ukryte w gęstym gąszczu drzew i zarośli. W ruinach spędzili 3 godziny, wykonując zdjęcia fotograficzne oraz szkicując ogólny plan i plan placu świątynnego. Lokalizacja i budowle nie pokrywały się z posiadanymi przez Binghama informacjami, które zdobył na podstawie kronik Antonio de la Calanczy, Baltazara de Ocampo i Diego Rodrigueza de Figueroa. To, co odkrył, nie było ani Vitcos, ani Vilcabamba de Vieja. Czyżby odnalezione ruiny były czymś innym?
Bingham we wrześniu 1911 roku wysłał do ruin dwóch swoich asystentów celem oczyszczenia terenu i sporządzenia dokładnej jego dokumentacji. Jednak z uwagi na to, że rzeka Vilcanota wijąca się u podstawy gór o tej porze roku jest rwąca i znacznie niebezpieczniejsza, musieli wspinać się innym szlakiem. Rekrutację wieśniaków z okolic Intihuanta i San Miguel zajął się wspomniany wcześniej znający język Quechua Augustin Ruiz. Każdy z pracowników miał otrzymać maczetę, 1 sol za dzień pracy, a także miał zapewnioną dzienną porcję koki i alkoholu. Prace rozpoczęły się 9 września 1911 roku i przez 2 tygodnie karczowano i palono zarośla. Wykonywano pomiary, plany, szkice i zdjęcia. Pracowali po 12 godzin dziennie, często w trudnych warunkach pogodowych. Druga wyprawa Binghama do ruin dotarła 19 stycznia 1912 roku. Delegatem z ramienia rządu Peru i Towarzystwa Geograficznego był José Gabriel Cossio, profesor i rektor Uniwersytetu Narodowego San Antonio Abad w Cuzco. Ale nie przebywał on na terenie badań cały czas. Augustin Lizarraga pełnił funkcję tłumacza i przewodnika. Zginął w nurtach rzeki Vilcanota 11 lutego 1912 roku, próbując dostać się na wysepkę, gdzie uprawiał kukurydzę. Jego ciała nigdy nie odnaleziono, jednak niektórzy rdzenni mieszkańcy twierdzą, że go odnaleźli i pochowali. Kolejne badania przeprowadzono w okresie od 20 lipca 1912 roku do listopada. Prowadzili je George Eaton i Elwood Erdis. Towarzyszyli im inni uczeni, żandarm i grupa 13 studentów. W trakcie badań kontynuowano sprzątanie i przeszukiwanie terenu. Dokumentowano szkielety, grobowce, budynki i jaskinie. Wykonywano wykopaliska do 60 cm głębokości, a w niektórych miejscach do 90, co pozwalało na odnalezienie fundamentów, ceramiki domowej i ceremonialnej, narzędzi, tkanin, np. z lamy, bawełny, alpaki czy wikunii, biżuterii i sprzętów gospodarstwa domowego, głównie wykonywanych z gliny, brązu, srebra, obsydianu, granitu, drewna i łupka. W pomieszczeniach znaleziono zachowane fragmenty sztukaterii, najczęściej w kolorach czerwieni i żółci. Znalezione przedmioty pakowano w papier i przechowywano w skrzyniach lub workach. Bingham zajmował się fotografowaniem, Eaton i Erdis filmowaniem, a Paul Bestor był odpowiedzialny za wywoływanie zdjęć. Po ostatecznym oczyszczeniu terenu wykonano łącznie ponad 500 zdjęć, nie licząc tych zrobionych wcześniej.
Eaton opuścił teren badań 26 sierpnia 1912 roku i nadzór nad wykopaliskami przejął Bastor. Wcześniej teren badań opuścił Bingham, który udał się na penetrację rejonów Vilcabamby. Z tych prac pozostał dziennik Erdisa. Na 149 kartach papieru milimetrowego zapisał swoje notatki ołówkiem. Dziennik rozpoczyna się 12 lipca, a kończy 17 listopada 1912 roku. Na uwagę zasługuje wpis na pierwszej stronie w języku keczua brzmiący: nie mów nikomu. Erdis szczegółowo opisuje stanowiska archeologiczne, przebieg prac, podaje wymiary i położenie obiektów. Szczegółowo wylicza także ilość schodów. Podczas badań problemem nie była deszczowa pogoda i mała liczba pracowników fizycznych, którzy często nie przychodzili do pracy, ale kilka grup nielegalnych gangów poszukiwaczy skarbów. By usprawnić wykopaliska i wykluczyć możliwość kradzieży, ustalono dla peruwiańskich pracowników cennik. Zgodnie z nim otrzymywali oni następujące wynagrodzenie za znaleziska: 80 centów kompletny szkielet, 20 centów czaszka, 30 centów szczęka, 20 centów kompletne naczynie, 20 centów kompletny przedmiot metalowy, 20 centów wskazanie rzeźby naskalnej. Niestety zapiski Binghama nie pokrywają się w pewnych aspektach z notatkami Erdisa. Różnica dotyczy położenia niektórych obiektów, ich nazw i dat ich odkrycia. W roku 1912 inżynier Held zbudował most nad rzeką Vilcanota, który ulokowano 30 metrów od pierwotnego mostu Artegi. W roku 1913 National Geographic poświęcił całe wydanie odkryciu Machu Picchu. W roku 1915 trzecia, ostatnia wyprawa Hirama Binghama do Machu Picchu. Amerykanin odkrywa coś, co dzisiaj nosi nazwę Inkaskiego Szlaku. W roku 1920 Hiram Bingham publikuje książkę Inca Land, w którym błędnie stwierdza, iż Machu Picchu to w istocie zaginione inkaskie miasto Vilcabamba, ostatnie schronienie inkaskich władców. 7 lipca 2007 roku obiekt został ogłoszony jednym z nowych 7 cudów świata, a także został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W listopadzie 2010 roku na mocy podpisania memorandum pomiędzy Republiką Peru a Uniwersytetem Yale część obiektów wydobytych w roku 1912 zostało zwróconych i obecnie znajduje się w Muzeum Machu Picchu w Cuzco.
Niestety wiele nielegalnie odnalezionych artefaktów zostało sprzedanych i wywieziono je za granicę. W Narodowym Parku Archeologicznym Machu Picchu znajduje się 160 oryginalnych zdjęć przekazanych przez Towarzystwo National Geographic. Na podstawie całej dokumentacji z wyprawy Binghama do ruin Machu Picchu pracę w kolejnych latach kontynuował zespół Programu Badań Archeologicznych i Interdyscyplinarnych Historycznego Sanktuarium Machu Picchu. Do Machu Picchu możemy dostać się kilkoma sposobami. Pociągiem z Cuzco lub Ollantaytambo, pieszo szlakiem Inków zwanym Inca Trail, autobusem i potem pieszo z tak zwanej hydroelektrowni lub autobusem do Aguas Caliente i następnie pieszo do ruin. Najwygodniejszym, ale zarazem najdroższym sposobem jest podróż pociągiem, a najtańszym i tym najbardziej popularnym przejazd autobusem, a potem piechotą. Jeżeli chodzi o pociąg, to z Cuzco lub Ollantaytambo możemy dotrzeć do Aguas Caliente, miasta u stóp Machu Picchu. Przewoźnicy to Peru Rail i Inca Rail. Do pieszej wędrówki możemy wykorzystać trekking szlakiem Inków. To czterodniowa wędrówka przez malownicze krajobrazy Andów i inkaskie ruiny. Wymaga jednak aklimatyzacji i przygotowania fizycznego. Tutaj może nas dopaść sorocze, czyli tajemnicza choroba wysokogórska, której poświęcona była jedna z poprzednich moich audycji. Kolejny sposób to dojazd autobusem, a potem spacer z tak zwanej hydroelektryki. Z Cuzco autobusem dojeżdżamy do hydroelektryki, a następnie pieszo wzdłuż torów i wzdłuż rzeki Urubamba do Aguas Caliente. To najtańsza opcja. Można także pojechać autobusem z Cuzco lub Ollantaytambo do Aguas Caliente, a następnie pieszo dotrzeć do ruin. W zeszłym roku, gdy obchodziliśmy 113. rocznicę odkrycia Machu Picchu, zorganizowałem pod patronatem Ambasady Peru w Polsce konkurs. Były cenne nagrody i na pewno laureaci byli zadowoleni. Mam nadzieję, że moja współpraca z placówką dyplomatyczną Peru pozwoli jeszcze nieraz zorganizować konkursy dla Państwa. Dlatego warto śledzić i odwiedzać moją stronę internetową i fanpage na Facebooku. I to tyle na temat Machu Picchu. Mam nadzieję, że się podobało, że zachęciłem Was do odwiedzin tego wspaniałego miejsca. Zatem czekam na polubienia, komentarze i dyskusje. Do usłyszenia. Jeśli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Mnie będzie bardzo miło, a przy okazji zapraszam na stronę www.zmiłościdoinków.eu.
Tam znajdą Państwo wiele, wiele informacji, m.in. kalendarium najważniejszych wydarzeń z historii Inków i podboju ich imperium, a także słowniczek wyrażeń w języku quechua, aymara i hiszpańskim. Serdecznie zapraszam.